Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Okej, także udajemy się dzisiaj pobawić w kowalstwo troszkę. Natomiast tak tylko wyszedłem teraz z domu po ostatnim odcinku, to naszedł mnie kurier i ten kurier dał mi wiadomość od Falka. Falka Ogniombrodego z Samotni. Czemu? Nie wiem, ale czytamy sobie. Markus, w ciągu ostatnich kilku dni doszły nas niepokojące informacje na temat wydarzeń w jaskini Wilczego Czerepu i rytuału przywołania, który udało ci się przerwać. Mając na uwadze twój udział w tych wydarzeniach, ponownie jestem zmuszony prosić cię o powrót do Samotni i pomoc. Lękam się podać więcej szczegółów w liście. Spotkajmy się w Błękitnym Pałacu. Z poważaniem, Falk Ogniobrody. Okej. Ale czemu mam to zadanie, jak to jest zrobione? Nie wiem. Dobra, słuchajcie. Kowalstwo.
Tobie udało się przekonać do uwięzienia smoka w warowni. I udało się na Ysmira.
Udało, udało. To jeszcze jak. Dobrze. Idziemy korzystać w takim razie z kuźni.
Potrafisz wykonać zleconą.
O, teraz mogę. Dobrze. A nie, czekajcie, czekajcie. Wcześniej musimy sobie skórę potworzyć. O. Tak jest. Skóra. Tak jest, skóra. Wow. Wow. Ja nie mogę. Ile tego jeszcze będzie? Udźwig 1100, co? Skóra łosia. Ja pierdzielę. Staram się to robić najszybciej, jak tylko potrafię, tak? Bez kitu, ale...
Wow. <clears throat> Ja pierniczę.
Ha?
Dobra. Lecimy tu. Skórzany.
Gdy byłam mała, wyprawiałam się z ojcem na polowania w Morrowind.
Dajemy zbroję.
Skaczę.
Heh. Może jakieś buty teraz? Ja nie mogę. <clears throat> Okej. Awans. No teraz można już zdrowie dawać. I co? Broń jednoręczna. Już czekaj. O! Dobra, to możemy na pewno, bo to jest bardzo, bardzo fajne. Dobra. A my co?
Mam tu parę... Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się chronić?
Chcę coś ci posprzedawać. Ho, ho, ho! Dobra. Już ciul ze złotem.
Orenstana Haffingar. <clears throat> Dobra.
Przyjdź do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Okej. Skórzany. O, hełmik. Dobra. <clears throat> Chodźmy jeszcze trochę sobie pasków skóry zrobić. Dobrze. I jeszcze możemy sobie z dwa razy tak zrobić może. Okej. Ty masz jeszcze jakąś skórę? Pewnie masz.
Znasz moje... Rozejrzyj się.
Chodź tu. Nie, nie, nie. Ty, o. Kup. Skóra, kup. Tyle.
W takim razie ja już sobie pójdę.
Mhm. Biżuteria. No może nie. Dobrze. <clears throat> Okej.
Pomagam. Myślisz, że rady... Miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Strój. Skórzane karwasze? Ta jest. Ta jest. O, a tego nie mogę zrobić. Dobra. <clears throat> Dobra, lecimy.
Mhm.
Nie, nic.
Słuchajcie.
Przykro mi.
Wiecie co? Ja sobie ten ciężki pancerz... Już właśnie kuźwa nie wiem.
Ciężki pancerz nic nie waży i nie spowalnia po założeniu. Dlatego pytanie, czy ja chcę to zamieniać na umiejętność legendarną. Zastanawiam się. Czy my będziemy się jeszcze z kimś zbytnio tak bić? No w ostatniej misji, żeby się wyekspić jeszcze, prawda? No to... Dobra. A. Okej. Tak jest. Dobra, gdzie mogę sobie teraz coś rozdysponować? Czekajcie, a tu... Szarża z tarczą, dobra. Bierzemy sobie broń jednoręczną. Taki toporami. W czasie biegu jak najbardziej. Jak najbardziej. Mhm. Łucznictwo. Dobra. Z tym blokowaniem w takim razie coś może zrobimy. Dobra. Przywracanie. Co to? Wow. No niech tak będzie. No dobra, zniszczenie. A. Czyli moje pioruny i tak dalej. Dobra, niech będzie. A co? Przywołanie, iluzja, alchemia. To jest w ogóle hit. Kradzież, otwieranie zamków. Aha.
Dobra, to na razie sobie te 3 punkty zostawimy, jeżeli będziemy sobie expić ten ciężki pancerz po prostu. O, w ten sposób.
Źle się czujesz?
I teraz słuchajcie, czym teraz się zajmujemy? <clears throat> Tu chyba nie ma możliwości. Na razie jeszcze póki co. Więc został nam spisek renegatów. Robimy to w końcu. Lecimy do Markartu. Tak jest. <clears throat> I zobaczymy teraz, o co chodzi z tymi renegatami. Dokładnie. Co tam się też z nimi dzieje takiego? Co jest z nimi nie tak? Kaplica Talosa. Proszę bardzo. Dobrze, jesteś.
Przykro mi, że wciągam cię w kłopoty Markartu, ale po tym ataku na targowisku nie mam już wielkiego wyboru. Jesteś z zewnątrz.
Dobra, słucham.
Wyglądasz groźnie. To wystarczy.
Dobra. Słucham cię. To wystarczy, o czym ty mówisz?
Chcesz odpowiedzi? Ja też, jak każdy w tym mieście. Facet zaczyna świrować w środku miasta. Każdy wie, że to agent renegatów. Strażnicy nawet nie kiwną palcem, tylko pozamiatają bałagan.
Nigdy nie byłam najmitką. Nie miałam pieniędzy za moje umiejętności.
Chcesz się dzięki mnie dowiedzieć dlaczego.
To trwa od lat i jedyne, co udało mi się odkryć, to morderstwa i krew.
Zawsze szukałam przygód na własnych zasadach.
Potrzebuję pomocy. Proszę, dowiedz się, dlaczego zaatakowano tę kobietę, czyje rozkazy wypełnia Waylin i renegaci, a ja zapłacę za każdą informację.
Okej, kim są renegaci?
To pozostałości starego ładu Markartu. Rdzenni mieszkańcy pogranicza, wyznawcy pradawnych tradycji. Nordowie wygnali ich z miasta. Ulfric Gromowładny i jego ludzie. Stało się to około 20 lat temu. Z jakiegoś powodu jednak wciąż tu są i mordują ludzi.
Prowadziłeś śledztwo w sprawie tych morderstw?
Tak, wszystko zaczęło się, gdy byłem małym chłopcem. Mój ojciec był właścicielem jednej z kopalni, co było nietypowe dla osoby nie będącej Nordem. Zabito go. Strażnicy twierdzili, że to sprawka jakiegoś szaleńca, ale wszyscy wiedzieli, że zabójcą był członek renegatów. Długo już staram się dowiedzieć, dlaczego tak się stało, ale nie udało mi się nic odkryć. Potem ożeniłem się i spłodziłem dziecko. Dla dobra dziecka miałem się już poddać, ale mam wrażenie, że duch ojca mnie prześladuje, wciąż pytając, dlaczego?
Kim był Weylin? Gdzie mieszkał?
Był jednym z pracowników huty. Sam też tam kiedyś pracowałem przy odlewaniu sztab srebra. Nigdy o nim zbyt wiele nie wiedziałem, poza tym, że mieszka w labiryncie, jak wszyscy inni robotnicy.
Okej. Co możesz mi powiedzieć o Margaret?
Nie jest z Markartu. Wszystko w niej krzyczało przybysz. Przyjezdni zazwyczaj zatrzymują się w gospodzie Srebrnokrwista.
Mhm. Okej, to wszystko. <clears throat>
Daj znać, gdy tylko się czegoś dowiesz.
Okej. Ale widzę, że mają ukrytą kapliczkę Talusa. Dobrze, dobrze. Kortodat z bieli i złota tutaj dużo nie zdziałał i tak sobie czczą <laughs> nie Boga niby, ale to jest Bóg, jakby nie było. Tak. Niby. Człowiek Bóg, o, dokładnie. Dobra, gdzie idziemy najpierw? O, pod nami. Wow. No tak, bo ja już nie jestem ochroniony od upadku z wysoka. <laughs> Dobra. Ciul, idziemy tu.
Zaraz. Ja ci...
Nie znasz mnie. Idę stąd. <laughs>
Proszę, wchodź. Gospoda Srebrnokrwista ma mnóstwo mocnych trunków i czystych pokoi.
Wyobraź sobie... Wysadzić całe miasteczko. Cholerna akademia. Zimowa twierdza już nigdy nie będzie taka sama.
Czekajcie.
Na południowym wschodzie znajdziesz roków.
Zadania. Wait.
Budowaną w starej kopalni.
Dobra, no pogadamy sobie z tym.
Proszę, wchodź.
Ewidentnie tu mi każe wejść.
Gospoda Srebr... Wyglądasz trochę niewyraźnie. Na pewno nie trzeba było zostać w domu, w łóżku?
Czy zatrzymywała się tu kobieta imieniem Margaret?
A tak, wynajęła najładniejszy pokój, jaki mamy na cały miesiąc. Najlepiej będzie, jeśli wszyscy o niej zapomnimy. W Markarcie rozmawianie o zmarłych przynosi pecha.
Masz klucz do pokoju Margaret?
Oczywiście, ale nie mogę tak po prostu go oddać. Ostatecznie chodzi o kwestię prywatności.
Jarl nie chce wysyłać ludzi na front.
Nikomu nie powiem, obiecuję.
Cóż, wyglądasz na kogoś godnego zaufania.
Hehe.
Proszę.
Dobrze. Dziękuję.
Pamiętaj, w Markarcie piwo jest tańsze niż krew.
Na co niby czeka? Aż znów kogoś zamordują na ulicy?
Wow.
Skończ z tą naiwnością.
Słowiki. Prawda czy fikcja? Ja jestem słowikiem, także sorry, ale... <clears throat>
Niewiarygodne. Wyobraź sobie, ilu ludzi i pomysłowości trzeba było.
Ups.
By wykuć budynki w Markarcie.
Dobra, dziennik Margaret. Księgi. Czytaj. Spotkanie w skarbcu dziś... Nie widzę. <clears throat> Spotkanie w skarbcu dziś wieczorem. Nie spieszyło im się. Zachowują się, jakby wszystko było ich własnością. Tonar Srebrnokwisty to niby jego młodszy brat, ale ewidentnie on tam rządzi. Wszystko załatwia, nęka miejscowych ziemian i nakłania ich do sprzedaży. Zatrudnia nawet tę drobną pannę przy drzwiach, żeby nie wpuszczała wichrzycieli takich jak ja. Generał Tullius traci cierpliwość, ale ja mu przyniosę akt własności kopalni Cidhna. Klnę się na własne życie. Nie pozwolę, <clears throat> żeby banda <clears throat> gromowładnych miała pod sobą więzienie dla najgorszych szumowin z pogranicza. Mówią, że nikt stamtąd nie uciekł. Dlaczego? Naprawdę tak pilnują? Chyba za szybko pokazałem karty, nalegając na konfrontację z Tonarem. W mieście na każdym rogu czają się cienie. Wiem, że ktoś mnie obserwuje. A tyle. Dobra. <clears throat> Okej. No. Zapisz. O, teraz działa.
Jeśli nie będę ci w stanie czegoś załatwić, jestem pewien, że...
Heh.
Ty. Widziałem, jak wężysz. Zadajesz pytania.
Co?
Odpuść sobie. Nie chcesz wiedzieć, co tu spotyka wścibskich.
Co się dzieje? Pytam z ciekawości.
Zabawne. To ostatnie ostrzeżenie. Pilnujemy spokoju. Nie wtrącaj się do naszych spraw.
Aha.
Zaraz. Ja cię znam.
Nie.
W porządku.
<clears throat> Gdzie jeszcze mam iść? Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Gdzieś tam muszę iść. Dobra, to lecimy. A tu na dół. Wow! Labirynt.
W czym mogę pomóc? Labirynt to nie miejsce dla ludzi twojego pokroju. Czego tu chcesz?
Nauczysz mnie, jak się skutecznie skradać?
Mogę ci pokazać kilka rzeczy.
Okej.
Ale jeśli ktoś spyta, nie znamy się. Rozumiesz?
Dobra. Znałeś Vaylina?
No pewnie. Znam wszystkich, którzy śpią w labiryncie. Jestem tu nawet kimś w rodzaju klucznika. Teraz chyba ktoś inny zajmie jego pokój.
Potrzebuję klucza do pokoju Vaylina.
Wybacz, ale chyba nie do końca tu pasujesz.
To bardzo ważne, zaufaj mi.
Trudno tu o zaufanie, ale niech ci będzie.
O. Czym jest labirynt?
Idziesz tam, jeśli nie stać cię na pokój gdzie indziej. Kiedy otworzyli kopalnię, ktoś wpadł na pomysł, żeby wsadzić tam kilka prycz. Robotnicy, chorzy, niedołężni. Wszyscy tu jesteśmy.
Więc żyją tu wyłącznie biedni i chorzy?
To prawda. Witamy w Markarcie, podróżniku. Dziękuj niebiosom, że możesz mieszkać gdzie indziej.
Okej. Czyli pokój Vaylina, tak?
Nie chcesz tu być. Nikt nie chce.
Jest. Liścik Vaylina. Okej. Dowiedz się więcej na temat tego liściku. Księgi. Proszę bardzo. Vaylin, zostałeś wybrany, by zasiać strach w sercach Nordów. Udaj się jutro na rynek. Będziesz wiedział, co masz robić. N. Mhm. No, niech będzie. Lecimy stąd. <clears throat>
Węszysz tam, gdzie cię nie chcą. Pora dać ci nauczkę.
Nie mam zamiaru wysłuchiwać tych gróźb.
Posłuchasz tego.
Widziałam tyle śmierci, że można obdzielić tym trzy żywoty.
No chodź, pokaż, na co cię stać.
12 septimów na większego!
Dobra.
Będziesz tak stać i zbierać.
Dobra, bijemy. Szkoda, że nie można kopać.
To cię uczył walczyć!
To wszystko? Tylko na tyle cię stać?
Walcz!
Zaraz będziesz gryźć glebę.
Tamta z toporem stoi w ogóle. Ale dobrze, bo ciężki pancerz nam wzrasta. Przynajmniej.
Niech cię szlag.
Będziesz tak stać i zbierać.
Jaka bitka długa w ogóle, nie? Patrzcie, ja mam tyle życia, że on mi prawie w ogóle nic nie zabiera.
Będziesz tak Stać i zbierać po twarzy? Walcz!
Dobrze. A, ciężki pancerz tam rośnie, o to chodzi.
Zabiję cię!
Zad, dawaj!
Ciekawe, czy mogę krzyknąć, czy to będzie złamanie zasad.
Zad, dawaj!
Dobrze.
Będziesz tak stać i zbierać po twarzy? Walcz!
Pięknie.
Kto cię uczył walczyć? Ręce wyżej!
Ach, ty parszywy jednostrzałowcu!
O, ty dupo. Gadaj albo wyślę cię na spotkanie z bogami.
Przysłał mnie Nepos Nohal. Staruszek wydaje rozkazy. Kazał mi upewnić się, że nie będziesz przeszkadzać. To wszystko, co wiem, przysięgam.
No dobra. Nepos Nohal. <laughs> Co my tam same zrobić w ogóle? Dwa miejsca są jakieś zaznaczone. Aha, Thonara i Neposa, okej. Dobra, słuchajcie, to na ten temat dowiemy się już więcej w kolejnym odcinku. A póki co, wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.